Gdzie wprowadzamy do budżetu, czyli zwiększamy te zadanie inwestycyjne w tym roku o 1,5 ponad miliona, a w przyszłym roku zmniejszamy w wieloletniej prognozie finansowej. Jednak już jest koniec roku i te zadanie realizujemy z Polskiego Ładu, a że jest jeden wykonawca, to polega to na tym, że dopiero występujemy po wykonaniu połowy inwestycji i już w tym roku wystąpiliśmy o 5 milionów, czyli finansowaliśmy od 2020 roku z budżetu gminy te wszystkie fakturki. Jak już nazbieraliśmy na 5,5 miliona, wystąpiliśmy w tym roku, dostaliśmy i końcowe rozliczenie znowu, żeby otrzymać te środki, będzie dopiero przyszły rok. I takich środków na koncie nie mamy. Wobec powyższego jest też później zaciągnięcie jak gdyby takiej chwilówki. Bierzemy na prefinansowanie, tylko na te faktury, otrzymujemy z Polskiego Ładu po lipcu pieniążki i potem spłacamy tą pożyczkę. Czyli to nie jest podwyższenie długu gminy, tylko takie wcześniejsze, takie finansowanie tej inwestycji. Dlatego w uchwale zmian budżetu przede wszystkim zwiększamy w wydatkach to zadanie inwestycyjne i ze względu na wpłynięcie do gminy dochodów nieplanowanych w pierwszym załączniku Państwo mają zwiększenie planu dochodów, wszystkie jak gdyby nieplanowane dochody. Przede wszystkim to jest z kar, odszkodowań i one są na łączną kwotę 86 600. Oczywiście jeszcze była jedna darowizny były na kwotę 6800. I te środki przeznaczamy przede wszystkim na usługi jeszcze w dziale 750. Oczywiście, jeżeli była darowizna, to do działu 926 zwiększamy 8600 i zwiększamy naszą inwestycję, którą jak gdyby finansujemy potem z pożyczki. Czy omawiać wszystkie uchwały od razu, czy...
Może po kolei zrobimy, dobrze?
Dobrze, to ja dziękuję. Jakby były jakieś pytania, proszę.
Dziękuję bardzo. Tu widzę, że już są pytania. Pani radna Anna Mielniczyn. Zapraszam do dyskusji, udzielam głosu.
Ja się chciałam zapytać już a propos tej pożyczki, kto ponosi jej koszt, jaki jest jej koszt i no ile to będzie, jeśli będzie.
Tak, czyli zaciągnięcie pożyczki, ona jest na 4 miliony 800, w tym roku tylko 1 553 000, bo mamy fakturę większą. Już jest zagwarantowane, że w przyszłym roku jakby wpływały faktury, a nie mielibyśmy środków na koncie, to możemy zaciągnąć do kwoty 3 247 000 w przyszłym roku.
A tylko otrzymujemy zwrot, jak już ostatnia faktura od firmy wpłynie, występujemy do BGK o zwrot realizowanej inwestycji i są 2 dni w miesiącu, że jak zgłosimy, to 15 mogą przyjść lub 25 środki. Od razu z tych pieniążków, jak gdyby z tych środków spłacamy tą pożyczkę. Czyli to jak gdyby jest taka chwilowa pożyczka, żeby zrealizować to zadanie inwestycyjne. I też w związku z tym, że dużo gmin realizowało takie inwestycje, rząd wprowadził dużo uchwał, że gminy mogą zaciągać takie pożyczki na prefinansowanie.
No tak, ale czy powstanie jakaś kwota?
Koszty jakieś.
Koszty oczywiście będą, jak bank przedstawi, będą odsetki od tego.
No właśnie, i to będzie kosztem naszym gminy, tak?
Tak, tak, zgadza się, ale
I czy wiadomo, w jakiej to będzie kwocie?
to będzie mogło, to będzie około kilkudziesięciu może być tysięcy. I to tak jak w uchwale o pożyczce jest, że to gmina pokrywa te koszty. Bo do tej inwestycji oczywiście możemy zaksięgować, ale to gmina po swojej stronie z Polskiego Ładu nie dostaniemy tych pieniążków.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania co do punktu zmian budżetu na rok 2024? Jeśli nie ma, to przechodzimy do głosowania. Aktywuję głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za zmianami budżetu na 2024 rok? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowało 10 radnych, 9 głosów za, przeciw 0, wstrzymujących się 1. Przechodzimy do punktu 3.2. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Lubomierz na lata 2024-2038. Oddaję głos Pani Skarbnik.
Jeżeli w uchwale o zmian budżetu jest zapis, że wprowadzamy zmiany przychodów, rozchodów lub zadanie, które jest wieloletnie, to jest obowiązek zmienić wieloletnią prognozę finansową i w wieloletniej prognozie finansowej te zadanie budowa hali sportowej zwiększyliśmy w tym roku środki o 1 553 000, a zmniejszyliśmy na przyszły rok o 1 553 000. I to takie zmiany. Dziękuję. I oczywiście dostosowanie wielkości budżetu.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania do wyżej wymienionego punktu?
Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Aktywuję głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za zmianą wieloletniej prognozy finansowej Gminy Lubomierz na lata 2024-2038? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Pan radny Daniel Szetelak jest za. Głosowało 10 radnych, za 9 głosów, przeciw 0, wstrzymujących się 1. Przechodzimy do punktu 3.3. Zaciągnięcia pożyczki długoterminowej na wyprzedzające finansowanie działań finansowych ze środków Rządowego Funduszu Polski Ład Programu Inwestycji Strategicznych. I tu oddaję głos pani skarbnik.
Uchwała o zaciągnięciu pożyczki długoterminowej na wyprzedzające finansowanie jest na kwotę 4 800 000, tylko na to zadanie i w 2024 roku gmina zaciągnie pożyczkę w kwocie 1 553 000, a w przyszłym roku do kwoty 3 247 000, jeżeli będzie taka potrzeba. I to wszystko. Ja chciałam tylko jeszcze by dodać tak historycznie, jak gmina ogłaszała przetargi na budowę hali i daliśmy po stronie wykonawców, że będą nas finansować, znaczy obciążać tylko po połowie inwestycji i po zakończeniu. Wszystkie przetargi były wyższe o 2 miliony półtora, ponieważ firmy jak zaciągają kredyty, pożyczki, to banki bardzo dużo biorą prowizje i nie są chętne firmom, bo zawsze firma może się zlikwidować. Jeżeli gminy brały po swojej stronie przed podpisaniem umowy, nawet zrezygnowaliśmy z tego zadania i wystąpiliśmy jeszcze raz do Polskiego Ładu, bo ten czas nam minął i radni byli za budową hali. Wówczas ja się jak gdyby pytałam Regionalnej Izby Obrachunkowej, czy jeżeli weźmiemy taką pożyczkę na prefinansowanie, czy możemy wziąć i wszystkie przepisy pozwalały. Wobec powyższego my wzięliśmy jak gdyby to zadanie finansowania jak gdyby po stronie gminy i firma nam co 2 miesiące przedstawia fakturę i przetarg ostatni, jak daliśmy taką ofertę co 2 miesiące, czyli firma nie musiała zaciągać dużego kredytu, było dużo, dużo mniejsze te oferty, a dla gminy te koszty nie są duże. Może powiem, że tylko te pierwsze ponad 50% gmina jak gdyby sama finansowała, nie zaciągała na to kredytu.
Tylko po prostu w trakcie roku, ale jeżeli jest to na przełomie roku, to już ciężko to dopiąć, dlatego jest ta uchwała, a w przyszłym roku, jeżeli nam starczy środków, to może w ogóle nie zaciągniemy tej pożyczki, ale jeżeli będzie taka potrzeba, będą faktury duże na początku roku, to możemy do kwoty 3 247 000 zaciągnąć pożyczkę i spłacamy ją, musimy, mamy obowiązek spłacić po otrzymaniu 5 milionów ponad z Polskiego Ładu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania do wyżej wymienionego punktu? To ja mam jedno pytanie. Rozumiem, że mamy to wpisane w umowie z tą firmą, że po prostu co 2 miesiące, tak? Wystawiają oni fakturę i to się wiąże z tym, że jest mi też ta mniejsza kwota, tak?
My finansujemy.
Była na początku przy przetargu.
Tak. Gdy ogłaszany był przetarg, to już w ogłoszonym przetargu była projekt umowy, że my bierzemy jak na siebie finansowanie tego zadania.
Mhm. Na siebie. Mhm.
I dlatego ta inwestycja potem była gdzieś tak o 1,5 miliona tańsza. Dziękuję.
Rozumiem. Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Aktywuję głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za zaciągnięciem pożyczki długoterminowej na wyprzedzające finansowanie działań finansowych ze środków Rządowego Funduszu Polski Ład Programu Inwestycji Strategicznych? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowało 10 radnych. Za 9 głosów, przeciw 0, wstrzymujących się 1. Przechodzimy do punktu czwartego. Zamknięcie obrad sesji. I tutaj mam jeszcze jedno krótkie ogłoszenie przed zamknięciem obrad sesji. Wczoraj zadzwoniła do mnie pani przewodnicząca Rady Miejskiej Gminy Lwówek Śląski. We Lwówku zostanie zorganizowany koncert charytatywny na rzecz szkoły we Wleniu, która uległa zniszczeniu po powodzi. Jest taka prośba do wszystkich radnych z powiatu lwóweckiego o zorganizowanie takiej zbiórki na koszty związane ze zorganizowaniem tego koncertu charytatywnego. Tutaj już z moich informacji wynika to, że gmina Lwówek Śląski już się do tego dołożyła. Jeżeli ktoś z Państwa radnych chciałby wspomóc tą szlachetną inicjatywę, to proszę o kontakt ze mną. Dziękuję bardzo. Zamykam ósmą sesję nadzwyczajną Rady Miejskiej Gminy Lubomierz. Dziękuję.